Cześć, tu Kacpero01, a dzisiaj będziemy kończyć tego Holo Metal Sonica. Jak widzicie, to już po prostu koniec jest. Także ja już nie przedłużam. No i lecimy do zrobienia tego questu potrzebnego do zdobycia Metal Sonica. I uwaga, mamy to tu Holo Metal, charakter, sprawdzamy, hop. Dobra, mamy hologram Metal Sonic. W ogóle jak on się porusza? On jest taki kratkowaty jakiś, ale dobra, nie narzekam. Jak twórcy go wymyślili, no to tak go wymyślili, to trudno. Okej, nawet jest ładny, nawet troszkę ładny. Nawet nie wiem, po co to zbieram. Nawet jest ładny. Jak on płasko leci. Ło, zobaczcie w ogóle. Dobra, to tyle w tym odcinku. I do następnego.